No dzień dobry. Troszeczkę w cieniu dzisiaj, ale mam tu dużo odrostów lilaka, czyli bzu, i zaszczepię sobie inną odmianę. Zabiorę na ranczo, bo przywiozłem sobie taką ładną kremową, ale pokażę Wam na przykładzie tego bzu. On jest też ładny, pełen. Jak pobierać zrazy? Czyli na zrazy bierzemy pędy jednoroczne, czyli to, co ma co kawałek liść i pąk. I obcinamy te listki króciutko, centymetr od pędu głównego, tak żeby został nam kawałek ogonka. O, i to jest tak zwany zraz, czyli kawałek ogonka i pączek. Pęd urósł w tym roku. Koniecznie musi to być taki pęd. Ja go sobie odkładam, bo przywiozłem tu taki super szlachetny, żółty Michalina. I co, bierzemy w zęby albo nie. I teraz robimy sobie miejsce na naszym dzikim bzie. Tak, czyli tak, żeby, żebyśmy mieli gdzie założyć, gdzie zaszczepić. O. I teraz tak, możemy to szczepić na bzie, czyli na lilaku. Albo jeszcze lepiej można szczepić, okulizować na ligustrze. Wtedy nie będziemy mieli tyle odrostów korzeniowych. W ogóle odrostów korzeniowych nie będzie lilaka. Czasami się zdarza, że gdzieś tam przy ziemi wypuści liguster, ale możemy go fajnie odciąć i już nie odrasta. Także polecam szczepienie na ligustrz, okulizację. No i co robimy? Michalina może tu podejść gdzieś tak, popatrz, popatrz się trochę.
Nie no, ja zbliżenie zrobię.
Robimy nacięcie w poprzek pędu. Tak? I teraz robimy nacięcie wzdłuż. Odchylamy ostrzem lekko tą skórkę. I pobieramy oczko do okulizacji, czyli półtora centymetra pod oczkiem. Zdejmujemy cienko skórę. Nóż się cały czas przesuwa. Tak? Nóż się cały czas przesuwa.
Tak to powinno wyglądać. I teraz łapiemy za ogonek. Tak, i będziemy starać się to wcisnąć za tą skórę. Przesuwamy w dół. Skóra sama się rozchyla, jak jest dobra miazga, a wtedy tylko można okulizować. I teraz na tym miejscu poprzecznym odcinamy nadmiar tego naszego oczka, żeby wszystko było schowane. Tak? I teraz tak. Ja założę sobie ze dwa oczka na jednym, bo chcę mieć pewność, żeby ta okulizacja mi się przyjęła i żebym nie stracił roku. Tak, zdejmuję sobie oczko. Nacinam w poprzek. Teraz robię nacięcie wzdłuż pędu. Odchylam lekko korę i wsuwam oczko. Jadę. Ten ogonek bardzo jest potrzebny, żeby tą operację można było zrobić. I tak to wygląda po wsunięciu. Odcinamy nadmiar na poprzednim cięciu i teraz zostaje nam tylko owiązać taki nasz eksperyment. I teraz tak. Zaczynamy zawiązywać. Czyli łapiemy jeden koniec paluchem i najeżdżamy tą samą folią. I teraz tak. Ten kawałek listka zostawiamy na wierzchu. Tak, i zakończenie polega na tym, że przez tą pętelkę wkładamy nasz koniec i szybko zaciskamy w tą samą stronę, którą wiązaliśmy. I jeszcze jeden, jeszcze raz, tak, Michalina? Dobrze. Tak. Tu i najeżdżamy na tą folię. I teraz już tylko dookoła. Folia się sama trzyma. I pod ogonkiem. Teraz jak najbliżej oczka. I teraz zrobimy pętelkę. Przeciskamy i zaciskamy w tym samym kierunku, co żeśmy wiązali. Folię można zdjąć dopiero na wiosnę, można zdjąć jesienią. Tak. Znakiem, że oczko się przyjęło, będzie cytrynowy kolor tego szczątka ogonka.
To znaczy, że on dojrzał i opadnie. Tak jak na normalnym drzewie. Jeżeli szczarnieje, jest podejrzenie, że to oczko się nie przyjęło, bo po prostu zgniło. Tak i ten ogonek też zgnije. Na wiosnę, jak oczko jest przyjęte, sprawdzamy to lekko nadrapując tą skórkę od tego oczka. Jak jest zielone, to obcinamy pęd nad oczkiem króciutko i hodujemy nową roślinkę już z tego pąka, co jest pod tym listkiem. I cała filozofia. Słuchajcie, macie dzikie bzy, macie gdzieś ligustry, często wam w krzakach, gdzieś od żywopłotu, od sąsiada. Posiał się jakiś liguster pod jałowcem, pod tują, pod hortensją. Można go zaszczepić na lilaczkę. Wyhodować taki ładny metrowy lilaczek, posadzić go w to miejsce, w które wam się będzie podobało i w którym będzie potrzebny. Do zobaczenia. No tu mamy już lilaka rok po szczepieniu, czyli w zeszłym roku w czerwcu był zaokulizowany i chcę mieć na nim trzy kolory na jednym. Czyli nasze zadanie teraz będzie usuwać z tej części szczepionej krzewu wszystkie pędy, podkładki, tak żeby dać miejsce tym dwóm pędom. Tu było okulizowane, pokaż jak jeszcze skórka się odgina od, od drewna. I drugi okulant, czyli oczko założone. O, tu jeszcze fajnie widać. Tak. Odchyla się od drewna. Ten czop już możemy uciąć. Teraz
I po jakim to jest czasie od szczepienia?
w zeszłym roku w czerwcu było okulizowane.
W zeszłym roku.
Tak? I urosły nam teraz takie dwa silne pędy, które na przyszły rok się rozkrzewią i na następny rok już powinno kwitnąć. Nasze zadanie tylko wyprowadzić sobie ładnie pień. Ja będę chciał, żeby ta podkładka dalej rosła, tak, a te dwa, żeby rosły razem, razem z tą podkładką, czyli będę miał błękit, będę miał krem i będę miał bordo. To z kolei mamy lilaczka zaszczepionego, tak niziutko, tu odbija podkładka, ale będę je usuwał. Tak, mamy zaszczepionego i już z podkładki nie będzie innego koloru, tylko jeden kolor, no prawie żółty. Zaszczepiłem sobie i tylko z tego zaszczepionego prowadzę sobie drzewko. Akurat ten okulancik ma już dwa lata, czyli już się pięknie rozkrzewił. Ja myślę, że tu na tych dwóch pięknych przewodnikach jest szansa, że może coś zakwitnie już w trzecim roku. Jak nie, to w czwartym po takim szczepieniu.